Hejka moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z środową aktualizacją z gry Star Stable Online. No i tak, ogólnie ja wiem, że ja ją nagrywam dość późno, około piętnastej, więc pewnie ona też później trochę wleci, bo jeszcze muszę ją zmontować, muszę tam miniaturkę zrobić i tak dalej. Także tak około siedemnastej myślę, że będzie już na kanale. Ale no niestety dopiero tak późno, powiedzmy, mi czas pozwolił. Także dobra. Mm, sobie zobaczymy, co dokładnie jest. I z tego, co słyszałam, jest jakiś wyścig i będziemy musieli zmienić konia, bo ten wyścig jest tam dostosowany do ras konkretnych. Mm, także tak to wygląda. Chyba do Teneswalkera, do Apaluzy i do Mustanga, ale nie jestem teraz pewna, musiałabym to jeszcze raz przeczytać. Także za chwilę to zrobię i oprócz tego mamy też bazar, co jest super. I na ten bazar pojedziemy sobie najpierw. Ym, I coś tam jeszcze jest, ale to zaraz doczytam, co dokładnie. No i okej, kochani, ja was witam już z bazaru. E, ścinki mam dość mocne, ale dobra. Mm, po prostu przepraszam was z góry, jak będzie ogólnie ścinać dzisiaj ten odcinek, ale po prostu mój laptop nie, nie laptopuje dzisiaj. No i tak, ogólnie to na bazarze mamy cztery rasy koni przecenione, czyli konia trakeńskiego, Haflingera, Mustanga i Araba i wszystkie te konie są oczywiście generacji trzeciej. No i dobra, my sobie teraz przejrzymy. Zaczniemy od tej strony, ale mi laguje, to niedobrze. Więc tak, tutaj mamy Haflingera. Ja jednego z tych Haflingerów mam i to jest ten. Ale za pięćset szczerze to jest ok cena, myślę, za nie na przecenie. Także nie jest najgorzej. Już wam pokazuję ich chody, na tym wam pokażę, bo jest taki ładny. No i one wyglądają dokładnie tak. Ok, i one nie mają chyba, z tego co pamiętam, specjalnych animacji. Tutaj mamy Mustanga. Nie wjadę teraz do niego. Tutaj mamy Mustanga. Ja jednego z tych Mustangów też mam, konkretniej tego. Ale gdybym miała kupić, to myślę, że tego bym kupiła, bo jest taki dla mnie najbardziej ciekawy. Ale mamy oczywiście do wyboru różne maści, bardzo różne. No i ogólnie ich chody wyglądają tak. Okej. Teraz mamy następne konie trakeńskie, jak dobrze pamiętam. To są właśnie trakeny, takie zwykłe konie. Za czterysta starcoinsów macie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. No i one mi bardzo w ogóle przypominają te nasze konie początkowe, z którymi zaczynamy grę. I dla mnie to ogólnie nie jest nic takiego specjalnego. I widać, że to jest ta generacja trzecia, ale już takie jednak starsze te modele koni, nie? E, także tak to wygląda. I tutaj mamy Araba, czyli moją miłość z tej gry. Ja mam trzy Araby. Mam Karego, tego Palomino takiego I takiego jednego, co był na jakimś święcie chyba, takiego kasztana. Mm, ale gdybym miała kupować, to wzięłabym albo gniadosza, albo tego siwego. On jest po prostu piękny, ten siwo-jabłkowity jest cudowny. E, no i oczywiście ich chody Wam zaraz pokażę. Ogólnie na tym koncie nie mam zbyt dużo starcoinsów, bo całe dziewięć, ale być może w ciągu tego tygodnia, kiedy ten bazar będzie, bo on chyba trwa tydzień, ale nie jestem pewna, uda mi się wbić siódmy level na drugim koncie, z którego nagrywam pamiętnik S S O. Też jest na kanale i być może wtedy po prostu uda mi się kupić któregoś właśnie z tych koni, albo nawet dwa z tego bazaru, bo jednak to jest, myślę, że fajna opcja, bo jednak te konie są na przecenie. Dobra. Yy, I w tym dwie moje ulubione rasy, czyli Mustang i Arab, bo to się opłaca. Yy, dobra, tutaj jeszcze z tego co widziałam, mamy w sklepie globalnym, od razu zahaczymy o to. W sklepie globalnym mamy jakieś nowe rzeczy. Okej. Założymy sobie od razu te wszystkie rzeczki. Wiecie co, ja ogólnie jestem team sprzęt czarny, ale to nie jest takie złe. W sensie z tym czaplakiem mi się chyba lepiej podoba. W sensie bardziej, ale nie jest to najgorsze. Siodło mi się nawet podoba, jest ładne, bym powiedziała. No to Starcoins tego na pewno nie kupię, ale ogólnie mi się podoba. Nie jest najgorsze, no ja z tego akurat nic nie jestem w stanie <laughs> kupić, bo nawet nie mam takich pieniędzy. Ale tak. No i z tego co właśnie wiem, to dobrze powiedziałam z tym wyścigiem. Tutaj mamy mm, oczywiście tego Guillermo, także my sobie pójdziemy do stajni i za chwilę się widzimy. Okej, kochani, jesteśmy na ranczu Starshine i w ogóle to chyba tutaj jest ten Guillermo cały z tego co ogarnęłam. Ale tutaj już mam trochę mniejsze lagi, bo jednak jest mniej ludzi, ale dalej ja nie wiem dlaczego mój laptop dzisiaj tak nie funkcjonuje. Ale dobra, wejdziemy sobie do stajni. Ja zobaczę właśnie, mam chyba trzy Apaluzy, trzy Teneswalkery i jednego Mustanga, więc mam wybór. Tak, ogólnie sobie ostatnio stwierdziłam, że każdy mój koń w stajni musi mieć kantar, no i w sensie po prostu te kantary mi zajmowały miejsce w szafie i nie miałam co z nimi zrobić, także je powywalałam na konie. <laughs> Fajnie. Ale dobra, w każdym razie. Tutaj mamy właśnie te moje koniki i to ja sobie może od razu zsiądę z tego i zabiorę ci sprzęt, bo założymy go, w sensie sprzęt założymy na tego konia, na którego wsiądę. Po prostu nie chce mi się, szczerze mówiąc, ubierać potem tego konia specjalnie, ale czaprak też się może mógłby zdjąć jak coś koniu. Mm, dobra. I ciebie odstawimy sobie do boksu. I tutaj już widzę, że mamy w tym boksie Mustanga, tutaj mamy Apaluzy. Dwie, czyli jednak mam chyba... A nie, tu jest jeszcze jedna. Mamy trzy Apaluzy i Mustanga, a co do Teneswalkerów, tu widzę jednego, siwuska. Tu mam jeszcze takiego, takiego um, nie pamiętam jak się ta maść nazywała, ale takiego karosiwego. Wiem, że bardzo teraz skaleczyłam i tutaj mamy tego gniadego. I ja myślę, że pojedziemy sobie na tym Apaluzie, bo ja go ogólnie uwielbiam. I sobie właśnie na nim pojedziemy. Ty tu jesteś chyba, tak? Ty tu jesteś. Dobra, ty w ogóle jesteś niezaopiekowany, ale przeżyjesz. E, dobra, i teraz wszystko na niego ubieramy.
Okej. I wyjeżdżamy ze stajni i widzimy się za chwilkę. Okej, jesteśmy z powrotem na zewnątrz. Mm, I tutaj gdzieś będzie ten Guillermo cały. E, sekundka, on chyba będzie się znajdować tutaj, właśnie tak, tutaj. Dobra. Wiecie co, ja zrestartuję komputer, bo te ścinki mogą po prostu tak te oglądanie utrudniać, że za chwilkę do Was wracam. Dla Was sekunda, dla mnie zrestartowanie komputera. Dobra, moi drodzy, ja już wróciłam. Jak widać, jest lepiej po zrestartowaniu komputera. Nie wiem, dlaczego wtedy było tak niefajnie, ale dobra. Okej. Okay. Hej, jestem Guillermo Gadea, jeden z założycieli wyścigów monorasowych K J. K J to skrót od koni Jorviku, tak wszyscy to już wiemy. To mała organizacja, która została powołana do życia na cześć naszych pięknych jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścigi monorasowe dla konkretnych ras koni oraz ras o podobnych cechach. Uważamy, że to idealna okazja, by jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do tych zwierząt. Tym razem mamy dziką przygodę związaną z naturą występującą na ranczu Starshine. By wziąć udział w tym wyścigu, musi dosiadać konia, no wiadomo, wiadomo. Jeżeli masz na to ochotę, po prostu ze mną porozmawiaj lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig. Dobra. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. By wziąć udział w tym wyścigu, wiadomo, wiadomo, zaczynamy do dzieła. pięćset P D to dodaję. O Jezus, dobra, dużo. Przepraszam, że się tak uniosłam, ale dobra, dużo. Okej. O Jezus, nie wyrobiłam. Dobra. Okej. Tutaj. Teraz tu. O Jezus, my chyba wyjeżdżamy w ogóle poza teren teraz. Dobra. Okej. Dobra. Czyli to jest po prostu taki, taka trasa wyścigowa bardziej. Okej. Jakieś kamyki przeskoczymy. Takie zwykłe przeszkody, ale fajne w ogóle właśnie, że... W sensie ja słyszałam, że na to ogólnie ludzie narzekają, ale mi się to podoba, że są te wyścigi dla takich konkretnych ras koni. I też w ogóle fajnie zrobili, że dodali Mustangi akurat na przecenę, a Mustangi są też jakby w, tam w tych trzech rasach koni, na których można wziąć w ogóle udział w tym wyścigu, nie? Także mi się wydaje, że fajnie właśnie to chociaż zrobili, że dali tego konia na przecenę. I czemu ja nie przeskoczyłam tego? Mogę się zapytać. Przeskoczyło mi to, dobra. Mm, okej. Także właśnie fajnie akurat z tym to im się udało, że dali konia na przecenę, który jest w ciągu tych ras. I dlaczego ty nie skaczesz, koniu? Zaraz przegramy przez ciebie. No, za chwilę przegramy. Koniu, jedź. Nie możemy przegrać, bo mi się już nie chce tego drugi raz jechać. Dobra, udało się jakoś. Okej. Okay. Jeszcze tutaj. Pewnie beczki będzie trzeba, tak jak myślałam. A to było akurat fajne, fajna przeszkoda. Dobra, o Jezus, w tą stronę. Dobra, dobra. Okej.
Dobra. Teraz tutaj wykręcić. I tu już chyba będzie końcówka, tak, tu już będzie końcówka. Dobra. No i co, moi drodzy, w tej aktualizacji to ogólnie będzie tyle, bo tylko ten wyścig, te stroje i ten bazar dostaliśmy, w sensie tylko, no to ogólnie jest spoko. Mm, dobra, obserwowanie twojego konia w akcji było czymś niesamowitym. Y, możesz do mnie wracać bez ograniczeń? Czyli, że my jakby za każdym razem będziemy dostawać pięćset P D? Aha. Okej. Dobra, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.